Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w cotygodniowym czytaniu dla Trygonu Ziemi. Kolejność byk, panna, koziorożec. Czasówkę znajdziecie pod spodem. Pamiętajcie, jeżeli te czytania nie rezonują z Wami, starajcie się nie naciągać ich tak, żeby pasowały, a tym bardziej, jeśli pojawiają się trudniejsze energie, bo ja głęboko wierzę w to, że na czytania zaglądają osoby, które potrzebują rady w niekoniecznie łatwych sytuacjach, więc to, że będą się trudniejsze sytuacje również pojawiać, jest zupełnie naturalne. Ale jeżeli to nie dla Was, to nie bierzcie tego, zostawcie. Myślę, że możemy zacząć. Rozpoczniemy sobie od osób spod znaku byka. Możliwe energie dla osób spod znaku byka na nowy tydzień. Królowa kielichów wypadła. <clears throat> Karta raka. Rydwan, ponownie rak, 9 denarów. Królowa buław. Zwróćcie uwagę na kobiety w waszym otoczeniu, weźcie ją pod uwagę w swoich planach. Koniecznie kobieta, zdecydowanie. No. Dobrze, główna sprawa dla osób spod znaku byka w nowym tygodniu, księżniczka mieczy. Co w miłości? 5 mieczy. Rodzina, przyjaciele, sąd, praca, finanse, trójka denarów i zdrowie, rycerz buław. W tle dziewiątka kielichów. Chwytam kolejną talię i będziemy sobie od razu, słuchajcie, dopytywać. Dobrze, zaczniemy od głównej energii w tym tygodniu. Mamy tutaj giermka mieczy. Zatem główne sprawy, najważniejsze sprawy, na które warto zwrócić uwagę w tym tygodniu, dotyczą kilku aspektów. Po pierwsze dzieci lub osoby młodsze, które chcą być wysłuchane i warto dać uwagę tym osobom. Po drugie, bardzo proszę zwrócić uwagę w tym tygodniu na wszelkiego rodzaju pomówienia, plotki i tak dalej, bo nie wszystko będzie szczere, nie wszystko będzie sprawdzone. To znaczy sprawdzajcie informacje, zanim prześlecie je dalej. Może tak. I to nie dotyczy tylko ktoś mi coś powiedział i o kimś, prawda? Więc ja zadzwonię do przyjaciółki i pogadam z nią. To dotyczy również umów i przede wszystkim wszelkiego rodzaju umowy czy sprawy urzędowe. Zanim coś podpiszę, zanim coś wyślę, sprawdzę jeszcze raz, czy wszystko zostało dobrze wypełnione, bo diabeł tkwi w szczegółach. Zatem tutaj bardzo proszę zwrócić na to uwagę. Księżniczka mieczy ogólnie, widzę, że ktoś chce zostać wysłuchany i nie wiem, czy wy, czy ktoś wokół was, bo to jest karta dyskusji, konfliktów, rozmów, wyjaśnień, informacji. Więc mogą do Was iść informacje. Może Wy macie komuś coś do powiedzenia, więc to jest dobry moment. Ale zobaczę, co nam obok tego stoi.
Czwórka kielichów. Ktoś czuje się niesłyszany. A nawet nie niesłyszany, niesłuchany. I tutaj z czwórką, i zaraz wyciągnę dla Was radę wokół tego, bo czwórka kielichów jest kartą zniechęcenia. Ja nawet nie patrzę, co masz mi do zaoferowania. Czyli pewne informacje mogą zostawać odrzucane, ale także pisma urzędowe. Nie wszystkie muszą zostać przyjmowane i słuchajcie, no często w urzędach mamy problem coś załatwić, to może być ten tydzień. Zaraz zobaczę, jaka jest rada wokół tego. Znowu mam wrażenie, że trzeba zwrócić uwagę na komunikację, bo i w związkach się to pokazuje, i w rodzinie, w pracy zresztą też. Bardzo ważna w tym tygodniu jest komunikacja. Mam wrażenie, że tutaj są osoby, które chcą coś powiedzieć, niekoniecznie posłuchać. I to działa w dwie strony. Zatem nauczyć się słuchać, ale też jasno wyrażać swój punkt widzenia. Szczególnie powiem szczerze, przy związkach. Siódemka kielichów. Zanim coś powiesz, jasno sprecyzuj, co masz do powiedzenia i co chcesz dzięki temu osiągnąć. Bo tutaj się pojawiają tak zwane myślokształty i one niekoniecznie mają... Prawda, my gadamy coś, a później sobie zdamy sprawę z tego, że nam się właściwie coś wydaje. Więc tutaj trzeba sprecyzować dobrze, co mam do powiedzenia i nie mówić, dopóki nie wiem. A druga sprawa jest taka, jasno określić, czego chcę i po to wyciągać rękę, bo z siódemką kielichów też nie dajcie się nabrać. Siódemka kielichów, niesprawdzone informacje do Was przychodzą w tym tygodniu. I czy to są umowy, czy to są plotki, nieważne. Bardzo proszę dzielić przez 3 i nie podejmować decyzji, dopóki nie mam pewności. No, może tak. Dobra, idziemy do związków i mamy piątkę mieczy. I piątka mieczy najczęściej jest kartą, która pokazuje trudną atmosferę, konflikt niełatwy, całkiem trudny powiedziałabym, ale najczęściej wynikający znowu z tego, że ja coś mówię, ty mnie nie rozumiesz, odbierasz to inaczej, mam wrażenie, że reagujesz inaczej niż reagujesz naprawdę. Rozumiecie? Znowu niesprawdzone informacje, znowu niezrozumienie siebie wynikające być może ze złego doboru słów. Więc kolejny raz bardzo mocno zaznacza się karta komunikacji, która jest w tym tygodniu konieczna, żeby w ogóle jakkolwiek, cokolwiek uzyskać i żeby te sprawy jakoś wyglądały. Natomiast piątka mieczy ogólnie w uczuciach jest poczuciem porażki. No tutaj jest taki tytuł, ale to jest karta, która często mówi, że mamy wrażenie, że nie możemy dotrzeć do partnera, że to jest walka bez szans po prostu. O uwagę, o atencję, prośby, groźby, nic nie działa. To jest karta też pragnień, które nie są realne w danym związku, w którym jesteśmy. No. Dla singla uwaga, bo tutaj albo ktoś bardzo walczy o waszą atencję, albo uważajcie, żeby wy nie wpaść w taką obsesję na punkcie jakiejś osoby.
Rycerz denarów. Tutaj raczej chodzi o związki stałe, związki małżeńskie. Jeżeli macie poczucie, że musicie zmuszać swojego partnera do obowiązków domowych na przykład, albo do tego, żeby w końcu zrobić jakieś kroki do przodu, nie wiem, pierścionek, ślub być może, to bym powiedziała, haha, hola, hola, zobaczcie, czy tego chce ten partner i czy wy naprawdę tego chcecie, bo to jest do przemyślenia. Tutaj sprawy oficjalne się wokół związków zarysowały, dom, pieniądze, urzędy i tak dalej. Czyli znowu komunikacja jest tak ważna, to jest podstawą do tego, żeby w ogóle ruszyć dalej, jeżeli jakikolwiek konflikt się pojawia wokół relacji. Rycerz denarów. I znowu muszę odnieść się do tego, wy musicie mieć sprecyzowane, czego naprawdę chcecie, a nie co nam się wydaje. Rycerz denarów, panna zodiakalna się tutaj zaznaczyła. Przechodzimy do rodziny, przyjaciół i karta sądu, która znowu mówi bardzo często o oficjalnych sprawach typu spadki, sądy, umowy i tak dalej. Ale to jest karta, która także prosi, żeby coś wyjaśnić. Żeby móc się wydostać z pewnej sytuacji, trzeba zrozumieć, co się właściwie zadziało, postawić na komunikację i idziemy dalej dopiero, prawda? Czyli ponownie. Rydwan. No widzicie, tutaj jakby jest być może potrzeba wyjazdu lub odwiedzenia kogoś, albo ktoś będzie wyjeżdżał, bo ja mam tutaj, że ktoś już powoli się pakuje i idzie w swoją stronę. Także tutaj takie sytuacje mogą się pojawiać. Rak nam się tutaj zarysował i skorpion, ale ja znowu uważam, że żeby sytuacja działała, żebyście oboje, czy z przyjaciółmi, z przyjacielem, czy z rodziną, żebyście spojrzeli w tym samym kierunku i żeby sprawy ruszyły do przodu. Znowu komunikacja jest istotna i próba spojrzenia, no właśnie, w tę samą stronę, czyli kompromis. No, konieczne, żeby pewne sytuacje już wyjaśnić i iść dalej. Okej. Dobra, słuchajcie, dla niektórych tutaj, no nie wiem, z kim to może rezonować, ale pojawi mi się w spadku samochód dla kogoś. No może akurat ktoś dostanie, prawda? Idziemy do pracy i tutaj przepiękna karta trójki denarów, która mówi o fantastycznej współpracy, która przynosi owoce. Zobaczcie, tutaj zresztą jest napisane, że tutaj chodzi o pracę w tej talii i stawiamy piękny budynek, ale żeby go postawić znowu, musimy jasno komunikować się z innymi. Jeżeli dowodzimy, to musimy dawać jasne polecenia. Jeżeli jesteśmy pracownikiem, to musimy się dogadać z innymi, co kto robi i mieć jasny podział obowiązków. Czyli znowu pojawia mi się komunikacja, prawda? Natomiast karta trójki denarów w pracy symbolizuje bardzo pracowity okres, rozwój kariery, rozwój firmy i znowu trzeba wiedzieć w tej strategii, trzeba mieć dobrze opracowaną strategię, może tak, i trzeba wiedzieć, kto co robi, czym się zajmuje, bo jest szansa na duży progres. No.
Okej. Dużo zamówień w pracy, słuchajcie. Siódemka denarów. A siódemka denarów to jest, zobaczcie, no, dosłownie, robotnik, który stoi i czeka, bo jeszcze nie wie, co ma robić, tak? Jasny podział obowiązków konieczny przy pracy. Znowu jasne komunikaty, bo ja mam wrażenie, że jeżeli szefostwo, to możecie mieć wrażenie, że szef sam nie wie, co chce osiągnąć. Współpraca jest tutaj istotnym elementem. No, także jeżeli coś było w zastoju w sprawach pracy, to ma szansę powoli już ruszać. Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej i w karcie zdrowia macie rycerza buław. Jeszcze Wam powiem, tutaj mówiłam wszystkie znaki. Rycerz buław to strzelec, czyli jeszcze taka osoba Wam się zaznacza w tym czytaniu. A słuchajcie, jeśli chodzi o rycerza buław w zdrowiu, to są najczęściej kwestie jakby... Jeżeli są problemy przewlekłe, to to jest jakby taki zwrot w leczeniu, tak? Mamy albo w końcu trafione leczenie, albo dobrze zdiagnozowanie i wiemy, co robić. Natomiast zwrócić proszę uwagę na odporność organizmu i kwestie związane z temperaturą ciała by mi się zaznaczały tutaj. No. Ewentualnie krążenie obok rycerza buław również. Ale umiarkowanie. Jest strzelec, są dwie karty strzelca. No, karta umiarkowania. Zwrócić uwagę, żeby nie forsować za mocno swojego organizmu, bo tutaj kwestie witalności, ale i krążenia się zaznaczają. Dobrze, myślę, że możemy wyciągać wskazówki, a w tym tygodniu wyciągam dla Was wyroczni boskiej obfitości. Byczki. Boska miłość. Gdy ofiarujesz boskości wszystko całkowicie i prawdziwie, zaczniesz romans z duchem. Piękna karta. Wartość. Nieustannie jesteś godny przynależeć do miłości. Nie potrzeba nic poprawiać. W rzeczywistości jesteś samą miłością. I wewnętrzna moc. Ten lew po prostu, słuchajcie, tutaj no... <laughs> Daj mi odwagę i moc do zrobienia tego, co należy zrobić. To jest taka afirmacja. Dobrze, słuchajcie, to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam. I przechodzimy do Panny. Zobaczmy, jakie możliwe energie dla osób spod znaku Panny w nowym tygodniu. Wypadła dziewiątka mieczy. Czym się tak stresujecie, panny? Co to jest za stres? Niepotrzebny zresztą. Słuchajcie, stres jeszcze nikomu nie pomógł. Z mojego doświadczenia tak wynika. <laughs> Dobrze, panny drogie. Rydwan, cztery buławy, kapłanka. Ufajcie swojej intuicji, ufajcie swoim przeczuciom. No one was, szczególnie w ramach waszej rodziny lub przyjaciół.
No, dobra. Patrzmy. Panny drogie, główna sprawa w nowym tygodniu. Ósemka kielichów. Miłość. O. 4 denary. Nie praca. Rodzina, przyjaciele. Paź buław. Praca, finanse. 6 denarów i zdrowie. Król denarów. Tutaj to jest książę. Mak w tle. Fajne energię macie, od razu Wam powiem. Pokazuje mi się jednak, że w tym tygodniu jakieś pożegnania są. W ósemce kielichów ktoś wyjeżdża albo ktoś powraca do domu rodzinnego, bo ta ósemka kielichów najczęściej o tym mówi, ale jest to też karta, która symbolizuje takie wydarzenia, że jeszcze nie, ale już czujemy, że czas się z czymś pożegnać, tak? Tu może być też karta spotkania kogoś, kogo dawno nie widzieliśmy, kogoś, kto powraca do domu, do miejscowości, do pracy. No, dobra, zobaczmy, co obok tego nam się znajduje. Dla niektórych to jest karta poczucia, że czas udać się w nieznane w życiu, słuchajcie, naprawdę. Ósemka kielichów ostatnio mi pokazała w czytaniu, które robiłam. Później przegadałam to z tą osobą, rzeczywiście tak było, nie o to było pytanie. Ale ta ósemka kielichów pokazała mi poważną decyzję dotyczącą życia u tej osoby. I wiem już, że ósemka kielichów pokazuje nam poważne decyzje, więc takie też mogą mieć tutaj miejsce na zasadzie podjąłem decyzję, że odchodzę od męża, tak? A to są poważne sprawy, no. Mimo że nie są to wielkie arkana, to jednak potrafi się pokazać. Ale zobaczmy, co obok tego nam tutaj stoi. Rycerz buław. Jest szansa na wyzwalanie się z pewnych sytuacji w tym tygodniu i z pewnych okoliczności, bo rycerz buław dokładnie wyzwala się, on po prostu biegnie przed siebie i papa. Ósemka kielichów, czyli mamy szansę na odejście, jeżeli wahacie się nad podjęciem decyzją, żeby coś zostawić i iść sobie po prostu w swoim kierunku, to to jest dobry moment i widać, że to Wam zaprząta głowę, ale tu jest zielone światło na takie decyzje, może tak. Karty też pokazują, że ktoś w podróży lub z podróży, czyli podróż możecie planować, albo ktoś odwiedza Was z podróży, przyjeżdża, coś takiego. Mi się zaznaczyło. Strzelec się tutaj zarysował. Ok, myślę, że możemy przejść dalej i od razu przechodzę do czwórki denarów, która pojawiła nam się w sprawach miłości. W stałych związkach rutyna się wkrada i tutaj to jest ok na moment, ale trzeba uważać, bo bardzo często ta karta symbolizuje taki związek już trochę z przymusu, bardzo rutynowy, gdzie nie czujemy satysfakcji z niego, ale po prostu no jak jest, to jest i niech będzie. Więc tutaj trzeba popracować nad tą atmosferą zdecydowanie. Dla niektórych tutaj związek po prostu taki troszkę, na przykład finanse, opłaca mi się albo trochę z wyrachowania. Ta karta mówi, że w związku brakuje szaleństwa, brakuje spontaniczności, brakuje uczucia emocji. Niektórzy lubią takie relacje, niektórzy nie. Jeżeli należycie do tych, którzy nie, to ja wyciągam dla Was radę.
Rycerz mieczy. Słuchajcie, nie rezygnujcie ze swoich pragnień na rzecz komfortu i bezpieczeństwa, które płynie ze stałej relacji. Bo rycerz mieczy ma jakiś cel życiowy. Jest to idealistyczne, ale ma ten cel wzniosły. Czwórka denarów mówi, że my sobie tak po prostu będziemy żyć z dnia na dzień, w domu, z rodziną i tyle. Zero wyzwań, zero podążania za swoim celem, za sobą. Zatem tutaj nie zapominajcie o swoich wzniosłych celach. Nie pozwólcie, żeby strefa komfort odebrała Wam to, ale także zwróćcie uwagę, czy Wasze związki, szczególnie jeżeli nie układa się w nich za dobrze, jeżeli czujecie, że są kłótnie, czy taka napięta atmosfera, czy jakieś prowokacje wzajemne z partnerem, że wybuchacie wzajemnie. Zastanówcie się, jaki jest fundament tego związku, po co się związaliśmy z tą osobą. Dla singla pokazuje mi się tutaj wokół pracy szczególnie możliwość spotkania kogoś, szczególnie trygon powietrza bliźnięta by mi się tutaj zarysowały. Dobrze, jeśli chodzi o rodzinę lub przyjaciół, bardzo proszę zwrócić uwagę na osoby młodsze i dzieci, szczególnie trygon ognia i baran się tu zarysował. A ja wiem, że w tej karcie ta osoba nie wygląda jak dziecko, umówmy się. <laughs> Natomiast słuchajcie, no tak. To jest też karta rozrywki. Karty pokazują, żeby nie zapominać o tym, co kolorowe w życiu i znowu, żeby się nie wkradała rutyna w relacji z przyjaciółmi czy rodziną. Idźcie się zabawić, dosłownie. Tu jest taka energia. Mamy kartę tancerki. Karta kapłanki. Proszę zwrócić uwagę na intuicyjne przeczucia dotyczące osób młodszych wokół Was. Bo tutaj coś się zaznacza. No, ale nie powiem, że w negatywie, myślę, że w pozytywie. Natomiast karta kapłanki prosi, żeby zwrócić uwagę na osoby młodsze i czytać między wierszami. No, ale tutaj raczej dobre informacje idą. Ryby i baran się zarysowały, takie znaki. Ok, szóstka denarów w pracy. Tutaj to jest karta sukcesu. Sukcesu, który wynika z tego, że wykonałem swoją pracę, dostaję zapłatę, czyli wszystko zależy ode mnie, prawda? Zatem ile pracy wniesiemy, to będziecie docenieni. Może tak. Szóstka z denarów to jest księżyc w byku, więc tutaj ta praca powinna mieć wartość. To jest karta, która w pracy, w takiej tygodniówce, tak, nie na szerszą skalę, bardzo często mówi o wspieraniu siebie wzajemnym, bo to jest karta równowagi dawania i brania. Zatem tutaj, jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia finansowego, myślę, że warto zaoferować. Jeżeli my potrzebujemy, nauczmy się brać. To jest karta kończących się problemów finansowych. Tu idą jakieś pieniądze w waszą stronę, więc jeżeli był słabszy okres, to tutaj spokojnie. Proszę zwrócić uwagę na uczciwość. No, co nam obok tego stoi? Kapłan. Nie, tu jest wynagrodzenie. Jesteście obserwowani, możecie zostać docenieni przez szefa podwyżką na przykład. Zatem myślę, że wasza praca zostaje doceniona. Może tak. Dobra, byk nam się tutaj zarysował i przechodzimy do zdrowia i tutaj też macie byka.
Słuchajcie, król denarów. Ja bym powiedziała, że tutaj, żeby się nie przepracowywać, siedzący tryb życia, tak, bo tu mamy tego tradera, można <laughs> powiedzieć. Zatem no, siedzi przy komputerze stale i patrzę w te wykresy. Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o zdrowie, wszystko co związane z układem pokarmowym, szczególnie wyrostek, tak się mówi, wyrostek, tak. Więc to by mi się zarysowało. Dieta i zwrócić uwagę, żeby tutaj siedzący tryb życia nie dominował. Jeżeli nie macie problemów zdrowotnych, zwróćcie uwagę na mężczyzn w waszym otoczeniu, ale tu jest piękne zdrowie, piękne. Tutaj właśnie dochodzimy do zdrowia, są szanse na odzyskanie swojej energii, także wygląda to świetnie. Dobrze, wyciągam dla Was wyroczni boskiej obfitości. Coś już wypadło. Strata. Czasami uczysz się prawdziwej ofiary poprzez stratę. Przygotowujesz namiętne zaproszenie dla miłości, aby przejęła kontrolę i to ona realizuje swój plan, a nie twoje ego. Piękna karta. Nieprawdopodobna otwartość. Tu jest afirmacja. Kochana miłości, otwórz mnie na twoją wolę. Uwolnij mnie od moich przywiązań. No widzicie, to jest to. Związek po prostu taki już z rutyny, z przywiązania komfortu. Zaskocz i zachwyć mnie swoim planem. Ty jedna wiesz, co jest potrzebne, a ja jestem na to otwarty. I przyjmowanie. I znowu afirmacja. Z każdym dniem łatwiej jest otrzymać najwyższy boski plan i zaufać swojemu wewnętrznemu przewodnikowi. Dobrze, to tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego. Dobrze, przechodzimy do koziorożca. Koziorożce drogie, możliwe energie dla Was w nowym tygodniu. Co mamy dla koziorożca? 4 denary, ósemka kielichów jak u panny i trójka buław. Słuchajcie, nie pozwólcie, żeby rutyna spowiła wasze działania. Trójka buław, planujcie do przodu, spójrzcie w przyszłość i zastanówcie się, czy obecny element, w którym się znajdujecie w życiu, jest dla was dobry, bo ósemka kielichów bardzo często mówi o tym, że już tego nie czuję, że być może zamierzam iść w innym kierunku. Dobrze, główna sprawa w nowym tygodniu dla osób spod znaku koziorożca, gwiazda. Pięknie. Co w miłości? Rycerz, przepraszam, król kielichów w tej talii to jest. Rodzina, przyjaciele, 8 kielichów. Praca, finanse, rycerz denarów i zdrowie, 7 kielichów.
W tle jest księżyc. Ciekawe energie się pojawiły przy Was, przyznam szczerze. Dobra, zacznijmy od początku, będziemy też dopytywać od razu i na pierwszy rzut mamy kartę gwiazdy. Dla niektórych to może być po prostu osoba spod znaku wodnika, która się tutaj zaznacza w tym tygodniu najmocniej jako wpływ na Was, ale karta gwiazdy jest ogólnie kartą nadziei, kartą poczucia, że jestem na właściwej drodze. Z kartą gwiazdy warto zwrócić uwagę na otoczenie, bo to jest karta, która bardzo często mi mówi, znajdujesz się teraz w odpowiednim miejscu w życiu, z odpowiednimi ludźmi w odpowiednim czasie. Zatem korzystaj z wszystkich hojności, które masz naokoło siebie, bo one doprowadzą cię do celu. To jest karta inspiracji, to jest karta poczucia, że idę w dobrym kierunku. Bardzo często karta gwiazdy symbolizuje takie wydarzenia, gdzie mamy szansę poznać kogoś wpływowego, pojawiają się nowe kontakty, nowe miejsca, które mają szansę jakby wpłynąć bardzo pozytywnie na naszą ścieżkę życia. Więc tutaj warto zwrócić uwagę znowu naokoło siebie. To jest karta też, która mówi, że mamy dużą nadzieję na nowy etap życia, który może być bardzo, bardzo sprzyjający. Słuchajcie, Saturn to jest wasza planeta. To jest planeta, która wyszła teraz z Wodnika i będzie w Rybach do 2026, jeżeli się nie mylę. Więc no może to troszkę czujecie to przejście pozytywnie. Jest piątka denarów, czyli po jakimś biedniejszym okresie pojawi się nadzieja. Piątka denarów jest kartą poczucia po prostu zepchnięcia na margines przez życie. Czy chodzi o finanse, czy chodzi o zdrowie. Czujemy, że nie ma ludzi, nie ma możliwości, nie ma pracy, nie ma pieniędzy, nie ma zdrowia. Przeróżne sytuacje. Bardzo trudna i przykra jest ta karta, ale karta gwiazdy mówi, że pojawi się nadzieja. Jeżeli byliście w takim okresie lub ktoś wokół Was, z kartą gwiazdy czujemy, że zmierzamy powolutku w dobrym kierunku, że wszystko będzie teraz już optymistyczne. Także uwaga, no tak jak mówię, proszę w tym tygodniu rozglądać się naokoło siebie, bo na Waszej drodze wszechświat będzie stawiał osoby i sytuacje, które są konieczne do tego, żeby no w końcu uwalniać się i poczuć tę nadzieję i idzie wiosna do Was. Czuję to mocno. Ok, przejdziemy dalej. Mamy tutaj króla kielichów w sprawach miłości. To jest najczęściej skorpion, mogą być to też ryby. Tutaj mamy osobę, która ma jakąś wizję, słuchajcie. Osoba artystyczna, osoba bardzo wrażliwa, ale w taki fajny sposób, że swoją wrażliwość nie dominuje ta wrażliwość tej osoby, żeby tutaj jakieś stany emocjonalne się pojawiały, tylko inaczej. Ta osoba wykorzystuje swoją wrażliwość w ramach artyzmu i kreuje, także dla singla taka osoba może się pojawiać, szczególnie trochę wody. Natomiast Król Kielichów Miłości jest fantastyczną kartą. To jest osoba, która nas wspiera, to jest karta, która mówi, wszystko układa się pomyślnie. To jest karta, która symbolizuje, że mamy przyjaciela w partnerze czy w partnerce. Oj, czekajcie, bo tutaj sypią się przy Was karty, koziorożce. Ósemka kielichów. Macie ją rodzina, przyjaciele.
Powiem tak, jeżeli ktoś pożegnał się z relacją, która no, blokowała wasz rozwój i w ogóle emocje, no to widać, że w tym tygodniu już czujecie, że nabieracie oddechu, a może się nawet pojawiać nowa miłość. Dla osób jednak, które pozostały w związkach, stwierdziły, że wytrwamy, to pokazuje mi się zmiana na lepsze, że jest tutaj możliwe gdzieś tam emocjonalne przebudzenie w tej relacji. No. Jeżeli wasz partner lub wy przeżywacie jakiś trudniejszy okres, ja tu widzę, że jedna z osób przeżywa trudny okres emocjonalnie, druga jest niewiarygodnym wsparciem, więc tutaj warto na to postawić. I to widzę i tutaj, i tutaj. No. Ósemka kielichów pojawia nam się w rodzina, przyjaciele. To są powroty do domu rodzinnego, przyjazdy, schadzki. To jest karta, która mówi też o wyjazdach naszych dzieci, tak? Że już się wyprowadzają, idą na swoje. Dwójka kielichów. Tu są jakieś pożegnania w rodzinie, mam takie wrażenie, ale z pozytywem, czyli, no nie wiem, wyjeżdżam za granicę, żegnamy się, jest przyjemnie, fajne spotkanie. Ósemka mieczy. Karty pokazują, żebyście nie pozwolili na to, żeby ktoś z rodziny lub przyjaciół blokował was. Ale także te pożegnania warto elastycznie do nich podejść, zobaczyć, że tak naprawdę one są wyzwoleniem dla was lub dla drugiej strony, tak? Niektórzy mogą rozwiązywać, i jest taka szansa, przyjaźnie z osobami, które was blokowały, wasz potencjał. Słuchajcie, wiele mówi się o rozstaniach z partnerami, jak się to na nas odbija i tak dalej. Niewiele czytam jednak na temat tego, co się dzieje, kiedy żegnamy się z przyjacielem, którego znamy od zawsze. Bo są takie osoby i ja miałam niedawno taką sytuację, że po prostu musiałam to zrobić i ta żałoba jakby, ona jest trudna do przeżycia, ale wiemy, że jeżeli coś blokuje nasz rozwój albo że jeżeli działa to z jednej strony, to trzeba pójść w swoim kierunku. Ale przyznam szczerze, że jest to trudne, no powiedziałabym, na pograniczu pożegnania partnera miłosnego nawet, więc no. Ale tutaj karty pokazują, że jest szansa wyzwalać się z relacji, które już jakiś czas nie działały okej, tak? Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej. Rycerz denarów w sprawach pracy. Rycerz denarów, zobaczcie, tutaj mamy szefa kuchni, więc jeżeli poszukujecie pracy, to ja bym w gastronomii szukała w tym momencie, bo taka praca tutaj się pojawia jako pewna. Natomiast rycerz denarów w sprawach pracy raczej mówi o rutynie. To jest karta, która mówi, mam stałą pozycję, mam stabilizację i tyle. Nic wielkiego się w tym tygodniu nie dzieje. No, warto zwrócić uwagę na to, żeby rzetelnie wykonywać swoją pracę, bo możecie zostać poddani ocenie. Natomiast nie, ja mam wrażenie, że tutaj jakby praca jest stabilna i lubimy siebie i jest fajnie. Warto zadbać o atmosferę, ale jest okej, dobra atmosfera jest okej po prostu w pracy. Nie będziemy tutaj dopisywać żadnej historii. Macie tutaj pannę i skorpiona.
A jeśli chodzi o zdrówko, dla koziorożca mamy siódemkę kielichów. To jest karta, która mówi o problemach z widzeniem, o problemach z używkami, ale uzależnienia ogólnie się tutaj pojawiają, szczególnie alkohol, więc proszę zwrócić na to uwagę. No, słuchajcie, wy jesteście kartą w tarocie diabła, a diabeł to uzależnienia, prawda? No. Więc trzeba zwrócić uwagę, dla niektórych zatrucia się pojawiają. No, więc jeżeli jest złe samopoczucie, to bardzo proszę tutaj postawić na detoksykację. Ale zobaczę, co obok tego stoi. Czwórka buław. Chodzi o jedzenie. Zatrucia pokarmowe mogą się pojawiać. Uważajcie na to, co jecie. Zdecydowanie. No. Dobrze, to tyle. Wyciągamy dla Was wyroczni boskiej obfitości. Mam wrażenie, koziorożce, że dla Was naprawdę przychodzi wiosna. Na zasadzie dzień po nocy wstaje. Jeżeli był trudniejszy okres, to widać, że się wyzwalacie. I tu chodzi o rodzinę, przyjaciół, o Was osobiście. Zatem zobaczmy, jakie tutaj pojawiają się sprawy z wyroczni. Akceptacja. Całkowita akceptacja tu i teraz otwiera strumień. No, to jest super. Najpierw trzeba zaakceptować sytuację, w której jesteśmy, żeby w ogóle się z niej wydostać i zobaczyć to światło w tunelu. Poświęcenie. Czasami poddanie się jest bolesne. Bóg odcina wszystko to, co musi odejść. Złudzenia, obsesje, nałogi. To ofiara dla miłości. Widzę to w relacjach, przyjaciele. Słuchajcie, szczególnie jeżeli macie właśnie przyjaciół tylko od kieliszka tak zwanego. No, to tutaj jest moment. Jeżeli ktoś jest uzależniony naprawdę, to to jest moment, żeby już iść na odwyk. No, to się tutaj mocno rysuje w tym tygodniu. I indywidualność. Każdy człowiek ma swój własny, spersonalizowany plan nauki w tej ziemskiej szkole. To tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.